Cześć wszystkim, z tej strony Rajmund. Chciałbym na początku przed rajdami PvE pogadać o buildach PvP i czymś takim jak meta buildy i metacomp. Wczorajszy turniej Gruczaru organizowany przez HLZ i Sindrenera fantastycznie pokazał, że nie ma już czegoś takiego jak metacomp. Zapomnijcie, nie ma czegoś takiego jak metacomp. Że są klasy, które trzeba brać i inne klasy, które są bezużyteczne. Nie! Zapomnijcie już. Przestańcie używać bezmyślnie meta buildów. Nie ma. Nul. Zacznijcie używać głowy. Bardzo fajnym przykładem tego były buildy na nekromantę na turnieju, w którym prawie każdy nekromanta korzystał z innych buildów. Innego buildu. Więc tak, zacznijmy może od... Na początku chciałem korzystać z powerowego buildu ze zwykłej mety, gdzie korzysta się z amuletu Marauder, runki Strength. W ten sposób. Okej, to jest fajne. Tylko że do solo rankedów. Na nekromantę każdy nekromanta, Badarka, Imda, Dinis, z Weapon Nation mieli inne buildy. Przede wszystkim tak. Jeżeli chodzi o utility skill, Badarka korzystał z Well of Corruption, Corrupt Boon i chyba to był potem Spectral Armor. Miał powerowego nekromantę, ale grał na Paladynie. Czyli też już pewne odstępstwo od mety. Wiem z wcześniejszych scrimów, na przykład Dinis z Weapon Nation korzystał z kompletnie z innego buildu. Grał przede wszystkim na amulecie Wanderer, na runce Troopera. To Vitality było. Runce Soldiera. Inne sigile. I inaczej traity miał rozłożone. Miał Curses. W ten sposób. Albo tak, już nie pamiętam dokładnie. Ten build, czy oczywiście potem też miał więcej shoutów.
W ten sposób. Ewentualnie też Spectral Armor może, ale może być też Rise, też się bardzo dobrze sprawdza. Ten build Kondi Nekromanta z amuletem Wanderer. Też inne sigile, ale to akurat sigile są mniej ważne. W ten sposób Nekromanta, wchodząc w Shroud, tak, proszę bardzo, tutaj mamy 6 plus 8 to mamy 8 plus 6, czyli 14, 11, jeszcze miał Scepter. W ten sposób Nekromanta, dodatkowo jeszcze dodając Corrupted Bona, był w stanie nałożyć 30 sekund weaknessa, które fantastycznie kontruje power compy. Weakness, przypomnijmy, że to jest kondycja, która sprawia, że macie tylko 50% szans na zadanie krytyka. Bo w ogóle nawet, nie, nie macie przez to krytyków, a ponadto wasza regeneracja endurance spada o 50%. Też był to bardzo fajny pomysł. Były jeszcze inne buildy na Nekromantę, których już po prostu nie przytoczę, bo Nekromanta to tylko jedna z klas, o której chciałem porozmawiać. To był dobry przykład, żeby przestać korzystać ślepo z meta build. Tak samo kiedyś mieliśmy coś takiego jak Metacomp, gdzie był Medi Hammer Guardian, Shoutbow Warrior, Celestial Ele na daggerach, NG i Thief. I właściwie każda drużyna miała taki komp. Teraz już tego nie ma, nie było. Popatrzcie chociażby na finałową walkę Bowscoped. Wszystkie filmiki będą dostępne na kanale Hellseta. Bowscoped kontra, czyli JFK kontra Organized Anarchy. Organized Anarchy to nie był team, to był złożona drużyna z bardzo dobrych graczy. Był Tisken, Obindo, chociażby Elementalist, co tam jeszcze. Drużyna miała przede wszystkim bardzo dobrych graczy. Ale na przykład nie mieli Mesmera, ale mieli Thiefa. Z kolei Bowscoped nie miało Mesmera, Necro, Druida, Elka i Revenanta. 5 klas, ale nie miało Thiefa. Można powiedzieć dwa różne kompy, ponieważ Organized Anarchy nie miał Druida i nie miał Mesmera. A mimo tego oba mecze Oba mecze były bardzo wyrównane. Dodatkowo obie serie meczów, bo te dwie drużyny spotkały się w takim finale i potem we wielkim finale, ponieważ Organized Anarchy dotarło tam jeszcze z loser bracketa. Przejdźmy na przykład do Druida, gdzie Frosty właśnie z Bowscout pokazał, że co z tego, że jest meta, ale on miał własny pomysł. To był pomysł na drużynę. Pomysł na drużynę, który jest najważniejszy. Przede wszystkim nie jest ważne to, czy żeby kazać komuś grać na jakimś meta buildzie, albo że no nie weźmiemy tego gracza, bo on nie gra na jakiejś klasie. Nie. Było dopracowywanie, była idea i dopracowywanie tego kompu. Frosty z Bowscoped nie grał na Menderze. Nie grał na... Nie miał sygnetu na ściąganie kondycji, nie miał longbow. Frosty grał na amulecie magii z runą Soldiera. Z czterema shoutami. I oczywiście to był Sword Dagger. To był własny pomysł. Było to przemyślana taktyka, by podtrzymać nekromantę. Było to ich własny pomysł na drużynę i sukcesywnie dotarli nią do finału i wygrali cały turniej. Pomimo tego, że w mecie nie ma czegoś takiego jak Druid Shoutbow na amulecie magii. Nie ma. Imda też grał, Imda, z tego co pamiętam, grał na amulecie Wanderer, na Kondi Nekromancie, gdzie w mecie jest Power Nekromanta. Też mamy inne porównanie, co innego się sprawdza na rankedach, co innego się sprawdza w teamowej rozgrywce. Spotykałem się też z wieloma inżynierami. Też inżynier to jest klasa, na której były różne buildy. Spotkaliśmy często inżynierów z Blast Gyro, z czerwonym Gyro, gdzie tego w ogóle nie ma w mecie. Jeszcze z takich ciekawostek. Elementaliści. Dobra, to przy okazji pokażę jeszcze inżyniera. Każda z tych drużyn, no dobra, może nie każda, ale zdecydowana większość drużyn miała swój pomysł na drużynę. Miała różne buildy na różne klasy, w zależności od kompu i stylu gry.
O, strasznie dużo tego spamu. Był inżynier na Paladynie z... Nie pamiętam, z czego korzystali inżynierowie, tak do końca. Wiem, że przewinęło się chyba runka Leadership. I teraz tak, mieli na przykład Blast Gyro, Elixir w ten sposób. Blast Gyro daje CCK. Wow. I też kompletnie inny pomysł. Też byli inżynierowie grający na Paladynie. Byli inżynierowie grający na Menderze. A przy okazji zaprezentuję Gyro. Proszę bardzo. Dodatkowy CC, który mnie strasznie irytował jako nekromantę. Dodatkowo oczywiście Elixir, który się całkiem nieźle sprawdzał, ponieważ CC-ki, to jest Tornada, mógł dostać też Juggernauta, no i przede wszystkim świetna kontra na nekromantę, czyli grupowa moa. Przestańcie używać ślepo buildów, meta buildów. Nie. Weźcie meta build i porównajcie. Możecie eksperymentować z tym. Możecie, jeżeli chodzi o inne klasy, był elementalista, inżynier, nekromanta, druid, był revenant. Przepraszam, czy widzicie? Cześć, Aaron. Widzicie Revenanta, żeby był na Meta Battle? Wchodzę na Meta Battle. Nie ma. Znaczy jeszcze nie wszedłem, ale wiem, że nie ma. Nie ma. Nie ma Revenanta jako buildu meta. A pomimo tego z Revenanta korzystało bardzo dużo drużyn. Nadal Revenant jest bardzo silną klasą do gry drużynowej. Mamy z kolei Meditrapera. Owszem, był, ale na przykład Vermilion, z którymi przegraliśmy w drugiej rundzie, nie korzystało ślepo z metabuildu. To był Kranok z Morgan's Den Roses. Przeciwko naszemu kompowi on wziął Kondi Guardiana, Kondi Dragon Huntera. Dzięki temu fantastycznie kontrował naszego druida, ponieważ przez dużą ilość staków Burna druid nie był w stanie ich wszystkich szczyścić. To był pomysł na skontrowanie drużyny. To był też, jeżeli chodzi o komp.
Był oczywiście też Frostball, który nie grał na Sage'u, tylko grał na Carrionie, aczkolwiek to się później zemściło, ponieważ ich styl polegał bardzo na burstowaniu, ale potem się trochę przejechali na Pacification. Więc popatrzcie na różnorodność tych buildów. W mecie, jako meta build mamy Power Warriora. Co z tego, jeżeli w samym finale był tylko jeden Warrior, Obindo, który na początku grał na Power, ale potem musiał się przerzucić na Kondi, ponieważ to pozwalało kontrować przeciwną drużynę. Była lepsza synergia pomiędzy graczami. Więc nie warto ślepo korzystać z mety. Jeżeli na przykład gracie Ranked, gracie, będziecie na przykład przez komp przeciwnika, będziecie forsowani do gry przeciwko druidowi jako warrior. Nie bierzcie powerowego, ponieważ ten healer druid może przehealować ten damage od Power Warriora. Weźcie Condi Warriora i dzięki temu będziecie fantastycznie kontrować druida. Zarówno który posiada Longbow, jak i Sword Dagger. Są to kolejne pomysły, są to kolejne elementy, które sprawiają, że gra staje się coraz bardziej atrakcyjna. W finale, jak możecie sobie popatrzeć kiedyś na finały, które były WTS, czy chociażby Proliga i Proliga, finał Proligi. Kiedyś na WTS-ie te klasy się, była może jedna różnica w klasie. Teraz były kompletnie inne pomysły na drużyny, były kompletnie inne pomysły na rotację, na używanie tych klas. Dzięki temu dochodziło do różnych ciekawych rotacji. I to wszystko uatrakcyjniało rozrywkę. To tylko dowodzi, żeby przestać ślepo korzystać z metabuildów. Ok? Możecie wejść na stronę na Meta Battle, ale nie korzystać ślepo z nich, bo nie ma po co. Czasami lepiej sobie pograć Condi Warriorem, który jest równie skuteczny. To, że on nie jest w dziale meta na Meta Battle, tylko jest niżej, czyli jest w Great, nie znaczy, że to jest gorszy build. To, że Bunker Druid nie jest w meta, tylko Shoutbow jest w meta, nie znaczy, że to jest gorszy build. Powiem więcej. O wiele więcej druidów korzystało właśnie z bunkrowego druida niż z shoutbowowego.
To, że na Meta Battle jest Power Nekromanta z określonymi skillami, nie znaczy, że musicie tego używać. Ponieważ jeżeli na przykład nie będziecie mieli elementalisty w zespole, wy jako Power Nekromanta będziecie o wiele bardziej squishy. Lepiej wziąć na przykład takiego Kondi Nekromantę z amuletem Wanderer z większą ilością toughnessa, dzięki któremu wytrzymacie ten burst. Będziecie w stanie więcej wytrzymać. Możecie... Nie ma powerowego Revenanta w mecie. Ale to nie znaczy, że to nie jest to jest w dalszym ciągu dobra klasa. To nie znaczy, że macie tym nie grać. Nie. Zapomnijcie o czymś takim o meta buildy. Starajcie się eksperymentować. To jest to, co chciałbym powiedzieć na dzisiaj. I zeszło dość tutaj krótko. No, w każdym razie, przestańcie myśleć stricte meta. Nie ma czegoś takiego jak meta. Bierzcie buildy metowe, ale adaptujcie je. I to myślę, że tyle, co chciałem powiedzieć i co będzie na filmiku. Na razie, cześć. Dobra, a teraz przy okazji czat. W mecie nie ma, trzeba być elastycznym, jak się rankeda jest czas zmienić build. Hej, hej, hej. Tylko czasami grając z własnymi buildami się nic nie wygrywa. Mamy. Dobra, okej. Jeszcze inny aspekt, dobra, to trochę przedłużę. Mówiąc, żeby eksperymentować z buildami, macie to robić z głową. Czyli jeżeli faktycznie chcecie eksperymentować tak do oporu, musicie sobie zdawać sprawę, co wy macie robić. Czy wy będziecie skuteczni w tej roli, którą będziecie odgrywać w meczu. Czy na przykład wziąć Thiefa, czy będziecie jako 1 na 1 ze staffem. Ale pomyślcie w takim razie, że w 1 na 1 o wiele lepiej sprawdzi się inżynier. I w momencie, kiedy dostaniecie +1 od przeciwnika, czyli będziecie 1 na 2, to takim Thiefem nie uciekniecie. Inżynier będzie miał o wiele lepsze możliwości. Jeżeli będziecie sprokurowani do gry na 2 na 2, będziecie Thiefem, a przyjdzie do was Mesmer, wasz Mesmer, a będziecie walczyć przeciwko inżynierowi i na przykład Guardianowi, to wtedy nie macie szans. Albo na przykład inżynier plus nekromanta. Jeżeli oczywiście Mesmer będzie miał Moa, no to macie szansę. Ale też te eksperymenty muszą być z głową. To nie jest tak, że każdy wasz eksperyment, nie wiem, nekromanta na miniony. Wasz nekromanta do miniony do czego będzie? Określcie się. Bo w przypadku 1 na 1 to jest to samo. W przypadku, gdy gracie 1 na 1, musicie mieć pewną Musicie mieć elementy supportowe drużyny i to dość mocne. Jak na przykład inżynier, który posiada gyro, który ściągają kondycję, zmniejszają damage, dają stealth. Niezwykle ważne. Jest też duża ilość stunów. Jeżeli chodzi o druida, to też druid posiada fantastyczny healing, posiada stealth, posiada support, posiada immobilize, jest też dobry, jeżeli chodzi o burstowanie. I porównajcie to do tego. Jeżeli już chcecie kontrować, możecie na przykład zrezygnować z takiego stricte trapera Medi Dragon Huntera. I możecie pójść w kondi. Tylko wtedy musicie być pewni, że wasz team będzie w stanie to ogarnąć. Że wy nie będziecie teamfighterem, tylko będziecie starali się kontrolować druida. W przypadku, gdy przeciwna drużyna nie będzie miała druida, a na przykład będzie nekromanta, który będzie przerzucał te kondycje, to wtedy to traci sens. Wtedy jesteście o wiele mniej efektywni niż na meta buildzie. Dlatego eksperymenty są bardzo ważne. Bardzo, ale one mają być z głową. One mają być dostosowane do waszego teamu z możliwością kontrowania przeciwnego teamu. To nie ma być to, że weźmiecie sobie jakiegoś nekromantę albo inżyniera, nie wiem, na rifle'a, akurat nie mam rifle. Dobra, weźmiecie sobie inżyniera na dwa pistolety, zrezygnujecie sobie ze scrapera, wy stworzycie jakiś taki build na dodge, na jakiś, albo jakiś power. Nie, to musi być z głową. Musicie określić, co chcecie robić i czy przede wszystkim, czy wasz team, czy dostosujecie się do tego teamu. W innym przypadku już lepiej, żebyście wzięli ten meta build. Ale co innego jest ważne. Jeżeli chcecie eksperymentować, eksperymentujecie ze znajomymi. Poproście jakichś kolegów, nie wiem, z gildii, pójdźcie na jakąś arenkę, poduelujcie się, poróbcie 2 na 2, zobaczcie, jak to się sprawdza przeciwko metabuildom i przeciwko nie metabuildom. Wtedy będziecie wiedzieli, czy to faktycznie ma sens, czy to jest możliwe faktycznie do skontrowania. Popatrzcie chociażby na Frostiego, który właśnie korzystał z magii druida, który jest w ogóle niespotykany, na full shouty. On dzięki temu miał zapewniony duży healing, miał zapewniony survi, ale jego rolą było bardzo często bycie w outnumbered. On bardzo często grał przeciwko 1 na 2 albo kontrował Warriora, ponieważ chodziło o to, żeby skontrować Obindo, który jest bestią w 1 na 1. To jest jeden z najlepszych graczy w 1 na 1 aktualnie.
Dobra, i to myślę, że będzie na tyle. Chyba poruszyłem mniej więcej wszystkie kwestie. Zapraszam Was w razie czego w środę na godzinę 19 na kolejną część przedszkola PvP. Potem to wszystko zaploaduję. Wszystko z poprzedniej środy jest już na moim YouTubie, więc zapraszam do obejrzenia, jeżeli chodzi o właśnie o PvP. I mam nadzieję, że to w jakiś sposób Wam pomoże. Jak mówię, to są pewne podstawy. Jeżeli chodzi o Tifa, mam jeszcze zastrzeżenia co do tego, co wrzuciłem na Tifa. Faktycznie jest tam mało rzeczy. Będę jeszcze coś dodawał, jeżeli chodzi o Tifa. Sam nie jestem geniuszem, jeżeli chodzi o właśnie o tą klasę, ale postaram się jeszcze coś dodać, żeby Wam ułatwić. Dobra, i to myślę, że to będzie na tyle. Miłego wieczoru, na razie, cześć. A my zaraz przechodzimy do rajdów.